Witajcie, kochani konsekrowani, drodzy księża. Z ogromną radością będę dzisiaj miała przyjemność dać to wprowadzenie do pierwszego tygodnia naszych rekolekcji adwentowych online dla wszystkich osób, które zapisały się do grupek, ale także dla tych, którzy po prostu korzystają cały czas z naszych wprowadzeń. Dzisiaj rozpoczynamy drogę przyglądania się temu przyjściu Pana Jezusa oczami świętego Łukasza. Dzisiejsze nasze wprowadzenie to jest oczekiwanie i będziemy korzystali z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 21, wersety 25 do 28, 34 do 36. Posłuchajmy. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przyszedł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Kiedy wybierzemy już czas i miejsce naszego spotkania z Jezusem w Słowie Bożym, po znaku krzyża zapraszam, byśmy wyobrazili sobie Maryję z Józefem w podróży. Maleńki Jezus pod jej sercem. Popatrzmy na ten obraz, na tę wędrówkę, którą rozpoczynają do Betlejem, tak jak my rozpoczynamy te rekolekcje. Wokół świętej rodziny nie ma łatwej atmosfery. Wokół świętej rodziny jest trud pielgrzymowania, trud tego stanu, w którym jest Matka Boża, a musi podróżować tak długą drogę. Bądźmy razem z nimi, przyglądajmy się temu momentowi i prośmy na początku tej naszej modlitwy o dar oczekującego serca we mnie, osobie konsekrowanej, we mnie księdzu, aby moje serce oczekiwało w tym adwencie na przyjście Pana. Punkt pierwszy. Nabierzcie ducha i podnieście głowy.
Zapraszam, abyśmy spróbowali wejść w taki obraz kontemplacji, że jesteśmy właśnie ze świętą rodziną, która podróżuje do Betlejem i spróbujmy usiąść na jakimś odpoczynku, usiąść obok Maryi. Może dla kogoś będzie łatwe, aby przytulić się, dotknąć delikatnie może brzucha, tam gdzie się porusza dzieciątko, które nadchodzi. Może będzie ktoś z Was chciał porozmawiać ze świętym Józefem. Nabierzcie ducha i podnieście głowy. Zapraszam, abyśmy spróbowali w czasie tego pierwszego punktu, w czasie tego postoju w drodze porozmawiać z Maryją i Józefem o moich trudach, o tych momentach, kiedy ja tracę ducha, o tych momentach, kiedy moje ręce, moja głowa opada bezradnie, zniechęcona. Porozmawiajmy z nimi, poprośmy o pomoc i spróbujmy w tej podróży jakby zawierzyć świętemu Józefowi, zawierzyć Matce Bożej te wszystkie momenty, w których potrzeba nam nabrać na nowo ducha, w których potrzeba nam podnieść głowę, bo oto Zbawiciel nadchodzi. Nie spieszmy się w tym obrazie, rozmawiajmy z Maryją i świętym Józefem. Punkt drugi. Uważajcie na siebie. Ten punkt drugi chciałabym też zatytułować Łagodność względem siebie. Chcę Was zaprosić, byśmy będąc z Matką Bożą, maleńkim Jezusem, przychodzącym, ale jeszcze ciągle ukrytym pod jej sercem, ze świętym Józefem, abyśmy spróbowali porozmawiać i przyjrzeć się dobroci, jaką obdarzamy samych siebie. Jest to zaproszenie, które dla mnie wyraźnie Pan Jezus kieruje, abyśmy na początku tej drogi rekolekcyjnej spojrzeli z wielką dobrocią, łagodnością i miłością każdy z nas na siebie samego. Zapraszam Was, abyśmy spróbowali zobaczyć, czy ja jestem wobec siebie wyrozumiała, czuła, łagodna. Czy ja mówię samej sobie, dam radę, jest Jezus. Bądźmy w tym temacie takiej dobroci dla siebie samych i zapraszam, byśmy wchodzili w okres Adwentu właśnie z taką wielką łagodnością, czułością wręcz wobec siebie samych, wobec tego, co nam się nie udaje, w czym ciągle denerwuje nas na przykład nasze własne jakieś zachowanie, czy brak czegoś. Z wielką łagodnością, idąc z Maryją i Józefem, porozmawiajmy o tym, poprośmy też ich o pomoc. I punkt trzeci, w każdym czasie módlcie się. Tutaj chciałabym Was zaprosić, abyśmy się zatrzymali nad tym nadchodzącym czasem adwentowego oczekiwania i popatrzyli, co ja mogę zrobić, aby być w tym czasie więcej z Jezusem, przy Jezusie, sercem. Czy mogę w moją pracę wpleść lepiej pamięć o Jezusie, o tym, że On nadchodzi, Być może w zgromadzeniach zakonnych czy we wspólnotach możemy też nieść, przypominać tę dobrą nowinę. Pan nadchodzi. Być takim światłem, które poprzedza nadchodzące, ogromne, zbawienne światło. Pomyślmy w tym trzecim punkcie, jak mogę być bliżej Jezusa w okresie Adwentu i bardzo zachęcam wszystkich nas do konkretów, do jakichś decyzji. Niech Duch Święty podpowiada każdemu z nas, jak być bliżej Pana Jezusa. I zakończmy tę modlitwę modlitwą pańską, też powierzając siebie również Maryi i świętemu Józefowi. I teraz chciałabym razem z Wami też pomodlić się o dar pięknych rekolekcji dla nas wszystkich, o to, żeby Pan usuwał trudności w znalezieniu odpowiedniego czasu, byśmy mieli w sobie też tę determinację i radość, że wchodzimy w czas Adwentu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Stolico Mądrości, módl się za nami. Kochani, życzę Wam pięknej modlitwy. Tym, którzy są zapisani do grupek, życzę wspaniałego dzielenia, zawiązywania pięknych znajomości, przyjaźni w Duchu Świętym, takich przyjaźni duchowych. I zapraszam jeszcze do tego, abyśmy pomodlili się razem pieśnią Daj mi usłyszeć Twój głos. I następne nasze wprowadzenie już w kolejny piątek. Do zobaczenia.